Święta, święta i po świętach, a dla niektórych były to ostatnie święta, a dla innych dopiero początek. Dla Bitcoina 88 600 po tym, jak Paul Atkins został potwierdzony jako przewodniczący SEC, choć samo potwierdzenie miało miejsce już 4 dni temu. Od tamtego czasu Bitcoin zyskał, a po samym zaprzysiężeniu cena Bitcoina wzrosła z 87 do 88 tysięcy dolarów i cały czas rośnie. Potwierdzenie Atkinsa jest postrzegane jako sygnał na rzecz korzystniejszego środowiska regulacyjnego dla aktywów cyfrowych. A założyciel World Economic Forum Klaus Schwab rezygnuje. Rezygnacja została ogłoszona 20 kwietnia po nadzwyczajnym posiedzeniu Rady. Powołano także komisję poszukiwawczą, która ma wyłonić stałego następcę. Natomiast dla papieża Franciszka były to ostatnie święta Wielkiej Nocy, który odszedł na dzień po tym, jak J.D. Vance złożył u niego wizytę. Jednak nie wchodźmy w teorie spiskowe, a zerknijmy na to, co zadziało się zaraz po śmierci papieża, ponieważ zaraz po tej informacji został opublikowany coin, który został nazwany Francis. Od publikacji coin ten zaczął tylko i wyłącznie zyskiwać ponad 7000%, a od dołków, nawet tego dzisiejszego, na którym odbił się kilka godzin temu, ponad 200%. Powiem wam wprost, że zastanawiałem się, czy na tym poziomie tego coina kupować i być może właśnie w tym momencie żałuję, ponieważ potroiłbym w godzinę niemały kapitał. I oczywiście następuje pytanie, czy etyczne jest zarabianie na tego typu spekulacji, jak również żartowanie, ponieważ pojawiają się żarty pod tytułem Trump zadeklarował siebie jako nowego papieża, mówiąc: nikt nie wie więcej na temat bycia papieżem niż ja. Natomiast Chiny uruchomiły pierwszą na świecie szerokopasmową sieć 10G o prędkości pobierania prawie 10 giga na sekundę i prędkości wysyłania 1 giga na sekundę. I pomyśleć tylko, że Stany Zjednoczone chcą zatrzymać Chiny cłami. Tym bardziej, że Chiny wcale nie wydają się być wystraszone sytuacją. Ministerstwo Handlu Chin wydało oświadczenie 21 kwietnia, ostrzegając kraje przed zawieraniem umów handlowych ze Stanami Zjednoczonymi, które mogłyby zaszkodzić interesom Chin. W oświadczeniu skrytykowano amerykańskie cła jako formę ekonomicznego zastraszania oraz ostrzeżono przed ustępstwami, kompromisami, a także poinformowano, że Chiny będą podejmować działania odwetowe w sposób wzajemny. Dodatkowo ponad 1300 ekonomistów podpisało list do Donalda Trumpa, potępiając cła jako ekonomiczną głupotę. List został zatytułowany Deklaracja antytaryfowa, która potępia taryfy Trumpa jako pozbawione podstaw w rzeczywistości ekonomicznej. Argumentuje, że polityka jest błędna i przede wszystkim obciąży amerykańskich pracowników rosnącymi cenami oraz ryzykiem wywołania recesji na własne życzenie. Sprawdźmy zatem, jak radzą sobie rynki od czasu otwarcia i wejdźmy na jednogodzinowy interwał. Zauważymy stopniowe spadki na rynkach akcji, a w przeciwieństwie Bitcoin w ostatnie parę dni zaliczył wzrosty.
Giganci kryptowalutowi Coinbase, Circle, BitGo i Paxos składają wnioski o licencje bankowe w Stanach Zjednoczonych. Circle prawdopodobnie będzie tworzyć coś w rodzaju konkurencji dla Visa czy Mastercard. Deutsche Bank i Standard Chartered Bank rozszerzają działalność kryptowalutową w Stanach Zjednoczonych, a Nvidia podpisuje list intencyjny z Salwadorem w celu opracowania suwerennej sztucznej inteligencji. Indie nałożą 12% cła na import stali z Chin, złoto osiąga rekordowe poziomy, a odnośnie złota, to czy wiedzieliście, że w Chinach istnieją automaty do przetapiania złota i natychmiastowego wysyłania gotówki na wasze konto bankowe? Mantra spali 150 milionów tokenów OM, które są warte około 82 miliony dolarów. Zaproponował to CEO projektu po to, aby społeczność patrzyła na niego bardziej łaskawym wzrokiem, jednak cały czas projekt OM jest na ponad 90% spadku w ostatnie 8 dni i nie zapowiada się, żeby specjalnie ta decyzja podbiła cenę tego tokena. Jednakże można byłoby spróbować tutaj nieco pospekulować, na przykład na niskie poziomy metryki BSP. Można byłoby ustawić alert na przecięcie, wystartować taki alert i poczekać. Być może będą to ciekawe momenty do rozegrania lokalnego odbicia, bo akurat w tym konkretnym momencie teraz to zwróćcie uwagę, więcej ścian sprzedażowych, więc na jakiekolwiek zakupy, spekulacje pod wzrosty z pewnością bym teraz poczekał. Ciekawą sytuację ma również token Steem. Właśnie w tym momencie pojawiło się bardzo dużo zleceń zakupowych na ten token, a w związku z tym pytanie, czy nie jest to dobry moment do tego, żeby rozegrać również lokalne wzrosty, lokalne podbicia ceny. Ale tutaj być może też byłoby dobrze poczekać na nieco lepszy moment. Na wszelki wypadek kliknę na tę ścianę zakupową, dodam na nią alert, po to, żeby zastanawiać się nad kupnem tego tokena dopiero kiedy tam dobijemy, czyli to jest mniej więcej poziom 0,14. I oczywiście to nie są dla Was porady inwestycyjne, ani sugestie, żebyście robili to samo co ja. Na kanale telegramowym MaxData.app regularnie dodajemy podsumowania na temat newsów ze świata, informacje dotyczące tradingu bitcoinem, sugestie, w którym kierunku bitcoin może się poruszać w związku z różnymi eventami, a także informacje na temat altcoinów na kanale trzecim telegramowym, abyście mieli jeszcze więcej okazji i możliwości do spekulacji. Napiszcie w komentarzach, co teraz rozgrywacie. Czy rozgrywacie wzrosty bitcoina, może jego spadki lub też wzrosty konkretnego altcoina. Czy korzystacie na MaxData.app z rankingów, na przykład z rankingu na presję zakupową albo na metrykę BSP1, ponieważ sortowanie po tym rankingu pomaga dużo szybciej i łatwiej znaleźć coiny, które w danym momencie mogą mieć bardzo dużą presję zakupową. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!